Każda jednostka, każda osoba, czy to on, czy ona w, w parze, powinien być odpowiedzialny za swoje emocje, że nie jesteś terapeutą dla swojego partnera, dla swojej partnerki. Jeżeli nie wiesz, jaka jestem najgorsza, nie wiesz, jaki jestem najgorszy, to nie zasługujesz na mnie, kiedy jestem najlepszy. <laughs> I dla mnie to jest bzdura totalna. Dzień dobry, piękne i mądre kobiety. Dzień dobry, piękni i mądrzy mężczyźni. Dzisiaj będę mówił o czterech testach, jakie mężczyźni robią kobietom na początku związku, a czasami już nawet w trakcie. I jak sobie z tym radzić wszystkim. A na sam koniec mały bonus. Zapraszam. Na potrzeby dzisiejszego odcinka wyobraź sobie, że jesteś w pomieszczeniu, które jest laboratorium męskiej miłości. W tym małym pomieszczeniu są cztery stoły i na każdej z tych stołów, na każdym z tych stołów są trzy kolby. Pod każdą z kolb jest palnik ustawiony w różne stopnie. Najniższy stopień temperatury to kwintesencja testu, a właściwie swego rodzaju weryfikacji, którą mężczyźni przeprowadzają, tak żeby być pewnym swego miejsca w związku. I jest to tak naprawdę swego rodzaju test, który jest jeszcze akceptowalny. Druga kolba jest zwykle podgrzana do takiej temperatury, która już jest na granicy takiej toksyczności, akceptowalności, a trzecia kolba stanowi już tak naprawdę zniszczenie tego, co jest w środku tej relacji, kwintesencji tej miłości, czy tego uczucia, które pojawiło się pomiędzy tymi dwoma osobami. W tym laboratorium są cztery stoły, ponieważ mężczyźni przeprowadzają jakby takie cztery główne rodzaje testów na swoich partnerkach. Niezależnie od tego, czy to jest początek związku, czy to koniec związku, one są w różny sposób przeprowadzane pod różnym nasileniem. Test pierwszy to próbówki zniknięcia, czyli takiego sposobu na autonomię mężczyzn, w którym tak naprawdę w pewien sposób weryfikują, czy mogą oddzielić się od tej partnerki, mogą mieć czas dla samych siebie. Na samym początku jest to w pierwszej kolbie takie bardzo niewinne, bo tak naprawdę idą do pracy i w pracy są tak zajęci, że nie odpisują przez te kilka godzin. I to jest tak naprawdę okej, bo często też normalnie jesteśmy zajęci w pracy albo po prostu potrzebujemy chwilki dla siebie. Dlatego ten test jest swego rodzaju akceptowalną częścią takiego poznawania się czy bycia w związku. Gorzej, kiedy przychodzimy do drugiego etapu, do takiego momentu, w którym tę Ten, ten eksperyment podgrzewamy troszeczkę i na przykład nie odzywamy się przez jeden dzień bez żadnego słowa, bez żadnego dawania znaku, co się wydarzyło i co się dzieje. I mężczyźni tak podświadomie bardzo często sprawdzają, czy ona, czy taka osoba po drugiej stronie się wystarczająco mocno martwi, czy, bardzo, czy wystarczająco mocno zabiega o ten kontakt. I o ile czasami w momencie, kiedy mężczyzna ma jakąś nieuzdrowioną część siebie, to jest akceptowalne, bo chce zobaczyć, czy tej partnerce w jakiś sposób zależy i nie znajduje innej drogi niż takie coś. Natomiast kiedy to się powtarza i to nie jest jeden dzień, ale dwa dni, kiedy umawialiśmy się na spotkanie na weekend, ale się już nie odzywaliśmy, nie ode- mężczyzna nie odezwał na ten weekend i tak w domniemaniu te notyfikacje z tych wiadomości no gdzieś tam ogląda, no bo w jakiś sposób jest na przykład aktywny na, w mediach społecznościowych czy w jakikolwiek inny sposób. Problemem toksyczności tego jest taki, że kobieta nie jest winna mężczyźnie tego czasu i tego martwienia się w momencie, kiedy on nie komunikuje w żaden sposób informacji. Oczywiście jak jesteśmy w długiej relacji, taki brak kontaktu po prostu boli, więc od razu możemy go traktować jako coś toksycznego. I jeżeli w tym eksperymencie weźmiemy tą trzecią kolbę, która jest nagrzana do maksimum już, to zobaczymy takie zachowania jak odcinanie się na tydzień albo dwa, robienie zajętego czasu albo obrażenia się w jakiś sposób i wymagania przeprosin. I w taki sposób niektórzy toksyczni mężczyźni próbują mierzyć przywiązanie. Czy ta osoba zacznie błagać, czy zacznie prosić o ten kontakt, w jaki sposób będzie się zachowywała, czy zadzwoni, czy przyjedzie, czy może odezwie się do jakichś przyjaciół. I nie jest to najlepsza forma weryfikacji, czy ktoś się jest tobą zainteresowany, bo tak naprawdę krzywdzi obydwie strony. Jeżeli byśmy chcieli uzdrowić to w jakiś sposób, z męskiej strony czy z, czy z kobiecej strony, to musimy pomyśleć o tym, że tak naprawdę powinniśmy się przede wszystkim komunikować. Mężczyzno, jeżeli widzisz u siebie któreś z tych zachowań, to warto, żeby zastanowić się nad tym, jak krzywdzisz tą drugą stronę i czy tak naprawdę potrzebujesz tego rodzaju testu i tego rodzaju weryfikacji. Kobieto, jeżeli bierzesz udział w takim teście, mogłabyś sobie powtarzać w głowie jakąś swego rodzaju mantrę, czy taką formę przekonań, zmiany przekonań, pracy nad przekonaniami. Takie słowa. Widzę Twoją potrzebę sprawdzania mojej niezależności i Twojej niezależności. Widzę Twoją potrzebę sprawdzania mojej wartości i Twojej wartości. Ale moja obecność przy Tobie to mój wolny wybór, a nie desperackie trzymanie się tego, co mi dajesz.
Jeśli znikniesz, dam ci przestrzeń. Nie będę śledzić, błagać ani grać w chowanego, ponieważ szanuję twoją wolność i szanuję swoją wolność. Ale przez to, że szanuję twoją wolność, to moja godność nie podlega testom i nie podlega żadnym negocjacjom. Wróć, kiedy będziesz gotów, lub wróć, kiedy będziesz obecny. Druga kolba to granice. Granice, które powinny być nieprzekraczalne, ale czasami są weryfikowane przez niektóre osoby w różne sposoby. I o ile nie ma problemu z takim częścią, na przykład kiedy spotykamy się rano, chwycimy kogoś za rękę, złapiemy za nogę, obejmiemy ją, nie? Bo weryfikujemy, sprawdzamy tak naprawdę, w jaki sposób to przywiązanie działa, w, jak, w jakim momencie przywiązania jesteśmy. Czasami w relacji już takiej, yy, która, która istnieje, która jest, to są jakieś takie formy, nie wiem, jakiegoś łaskotania, jakiegoś drobnego przepychania się, przedrzeźniania się. I tak naprawdę mężczyzna tak w domniemaniu szuka tego powiedzenia stop. Czy to jest przekroczenie granicy, czy nie jest przekroczenie granicy, a jeżeli jest przekroczenie granicy, to czy kobieta faktycznie potrafi powiedzieć stop. Bo kiedy potrafi powiedzieć stop jemu, to potrafi powiedzieć stop też każdemu innemu mężczyźnie. Ta weryfikacja na takim poziomie jest jak najbardziej akceptowalna, ale wiele mężczyzn doprowadza do takiego stanu, w którym stawia kobietę w niewygodnych sytuacjach, bo jest to są jakieś sytuacje publiczne, w sposób publiczny neguje jej nie, nazywa to brakiem poczucia humoru albo nadwrażliwością. I to jest problem, bo to wcale nie jest nadwrażliwość i to wcale nie jest poczucie humoru, kiedy ktoś obraża cię albo przekracza twoje granice w towarzystwie. To nie jest nadwrażliwość, kiedy reagujesz emocjami na to, że ktoś przekracza twoje granice, bo złość jest okej, bo złość jest sygnałem, że te granice zostały już przekroczone. I to jest już w jakiś sposób dla mnie przynajmniej taka granica toksyczności. Natomiast kiedy tą kolbę podgrzejemy już do tej najwyższej temperatury, to mamy celowe upokarzanie. I znam pary, które w taki sposób, mężczyzn, którzy w taki sposób zweryfikują, czy ta kobieta dla tej miłości jest w stanie coś zrobić, czy jest w stanie się poświęcić dla tej miłości. Problem w tym, że to wcale nie jest weryfikacja miłości, tylko tak naprawdę dominacja i kontrola. I o ile czasami zdarzają się jakieś kinki, fetysze, które w taki sposób działają, to dla znamienitej większości kobiet będzie to przekroczenie granicy. I jak najbardziej to jest red flagą.
Kobieto, jeżeli doświadczasz takich testów, w ramach właśnie obrony tej swojej właśnie suwerenności, możesz powtarzać sobie w głowie takie słowa. Widzę, że sprawdzasz moją siłę i autentyczność. Każde twoje popychanie i każde twoje przyciąganie, czy to żartem, czy poważnie, dostanie moją jasną odpowiedź tak albo nie i stop. Moje granice to nie wyzwanie, to nie rywalizacja jakaś, to nie jest jakiś test twojej męskości. To jest mój fundament. Nie tłumaczę się z nich, nie mam zamiaru się z nich tłumaczyć i nie mam zamiaru naginać moich granic dla twojego komfortu. W takich słowach można bardzo prosto obronić się przed tym, co się może wydarzyć w momencie, kiedy pozwalamy sobie na takie wchodzenie na głowę, przekraczanie granic. Taka mantra jest fajna pod tym kątem, że samorozwojowo stawia jasną granicę i utwierdza się w przekonaniu, w takiej pewności siebie. Ja to ja. Nie naginam swojego komfortu. Oczywiście granice mogą się zmieniać, bo dojrzewamy, bo zmieniamy się, bo wchodzimy w inne etapy relacji, związku i te granice mogą się zmieniać, ale nigdy nie powinniśmy istniejącej granicy naginać dla kogoś. Trzeci test to jest próbówka cienia. Cień rozumieniu w taki sposób, że przekładamy w jakiś sposób swoje rany, swoje problemy wewnętrzne, duchowe na tą drugą osobę. I w pierwszej temperaturze tej, ta kolba ma takie bardzo proste rzeczy, dzielenie się swoimi drobnymi słabościami, na przykład stresuję się przed prezentacją w firmie albo jutro muszę pójść porozmawiać z szefem. I to jest jak najbardziej okej, kiedy weryfikujemy, czy ta druga osoba zachowa się w jakiś sposób określony. Czy nam pomoże, czy nam zacznie doradzać, czy będzie nam po prostu towarzyszyć, będzie obecna, czy nas wysłucha. Natomiast kiedy podkręcimy tą temperaturę, to ten test nagle robi się bardzo nieprzyjemny, bo ten test zaczyna, niektórzy mężczyźni w tym teście zaczynają robić coś w rodzaju manipulacji poczuciem winy. Czyli ja mam problem, ale to ty go rozwiąż. Czy jesteś wystarczająco dobra, czy jesteś wystarczająco wspierająca? Czy potrafisz się skupić w pełni na mnie w momencie, kiedy ja tego potrzebuję? I tu jest granica takiej właśnie dla mnie toksyczności już, bo to każda jednostka, każda osoba, czy to on, czy ona w, w parze, powinien być odpowiedzialny za swoje emocje i powinien potrafić kontrolować je w jakiś sposób, potrafić sobie z nimi radzić, odstresowywać się. Natomiast moment, w którym przekładamy ten problem na drugą stronę, To już jest dla mnie toksyczne. I trzecia temperatura to jest wtedy, kiedy tak naprawdę wylewam na nią tą całą gorzkość, którą mam w sobie, ten cały cień, który mam w sobie. I często w taki sposób jest tłumaczone, że jeżeli nie wiesz, jaka jestem najgorsza, nie wiesz, jaki jestem najgorszy, to nie zasługujesz na mnie, kiedy jestem najlepszy. <laughs> I dla mnie to jest bzdura totalna, ponieważ może się tak wydarzyć, że jesteśmy w gorszym stanie, ale nigdy nie powinno być to testem. To nie jest jakiś sposób weryfikacji, czy ta osoba wytrzyma mnie w momencie najgorszym. Nigdy nie powinno podlegać to takiemu testu jakiegoś rodzaju lojalności. Moment, w którym wylewasz swoje traumy i swoją agresję na drugą stronę, to po prostu wylewasz traumy i agresję na drugą stronę. I to jest kolejna czerwona flaga. Jak sobie z tym radzić? Niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, do takich sytuacji, testów takiego cienia nigdy nie powinno dochodzić. Powinno dochodzić tylko i wyłącznie do tego, żeby dzielić się swoimi emocjami, dzielić się tym, co jest w nas żywe, z drugą osobą, ale nigdy nie przekładać odpowiedzialności, jakiejkolwiek odpowiedzialności na tą drugą stronę. Ta druga strona może chcieć pomóc, może chcieć coś zrobić dla ciebie, ale nigdy nie powinno być to twoim wymogiem. I kobiety kochane, jeżeli jesteście w jakiejś takiej sytuacji, niezależnie od której jesteście, w którym miejscu tej skali jesteście, to mam dla Was taką mantrę, którą możecie sobie powtarzać, wyobrażając sobie, jak w każdej poprzedniej, że mówicie to do tego mężczyzny. Widzę Twój ból i lęk przed odrzuceniem. Mogę być przy Tobie w Twojej prawdzie. Mogę być przy Tobie i słuchać, rozumieć, trzymać Cię za rękę. Ale nie jestem Twoim terapeutą i nie, nigdy nie będę Twoim zbawicielem. Nie przyjmuję agresji, nie przyjmuję manipulacji i nie przyjmuję żądania, bym wzięła odpowiedzialność za Twoje wewnętrzne demony. Moja miłość wspiera, Twoje uzdrowienie natomiast należy tylko do Ciebie. W tym momencie chcę zaznaczyć to, że właśnie to oddzielenie następuje. Każdy jest odpowiedzialny za siebie. Natomiast w miłości możemy bardzo wiele wesprzeć siebie nawzajem. Ale nigdy nie powinno to być wymogiem względem siebie. Chęć dawania, a nie wymóg dawania. I przechodzimy do czwartego, ostatniego testu. Jest to próba lojalności. I o ile jest strasznie słodko, kiedy na tej pierwszym poziomie tego testu mężczyzna powie coś w stylu fajnie się zgadała z tamtym facetem, pokazując takie zainteresowanie, pokazując, że mu zależy, że zauważył, że z kimś rozmawia i nie ma o to żalu, i nie ma o to żadnej pretensji, tylko raczej szuka takiego, ja bym powiedział, słodkiego, czy wybierasz mnie pomimo tej rozmowy?
Natomiast tutaj granica jest bardzo cieniutka, bo bardzo łatwo, bardzo łatwo przejść do tego kolejnego eksperymentu z wyższą temperaturą. W momencie, kiedy ktoś celowo, celowo wymawia takie słowa, fajnie się z nim gadało, ale w domniemaniu ma już coś takiego zezłoszczonego w sobie. I, i patrzy, jak reagujesz. Czy zaczniesz się tłumaczyć, czy masz jakieś poczucie winy. Albo na odwrót, kiedy właśnie celowo to on spędza z jakąś inną kobietą czas, niezależnie czy online, czy offline, ale chce zobaczyć, czy zapewnisz go o swoim wyborze w takiej sytuacji. Czy będziesz walczyła o jego uwagę. Czy będziesz wystarczająco zazdrościć. I to wcale nie jest fajne, kiedy musimy udowadniać swoją lojalność. I uważam takie zachowanie, kiedy wymagamy tego od siebie nawzajem, ale głównie mężczyźni robią to kobietom, uważam za toksyczne. I przechodząc dalej do tej trzeciej temperatury, kiedy mężczyzna zaczyna flirtować albo po prostu odgrażać się, że odejdzie, po to, żeby zweryfikować to, czy jesteś wystarczająco zaangażowana, być może zdesperowana nawet do tego, żeby zrobić absolutnie wszystko dla tego jedynego, dla tej jedynej miłości, dla tego jednego mężczyzny. Czasami mężczyźni potrzebują tej informacji, że są jedynymi, ale drodzy mężczyźni, nigdy nie zmuszajcie w taki sposób partnerki, nie doprowadzajcie do takich sytuacji, bo to tak naprawdę niszczy związek, niszczy ciebie i niszczy ją. Więc tak naprawdę potrójna strata. Mężczyzna, jeżeli robisz którykolwiek z tych weryfikacji, z tych testów, pamiętaj o tym, że lojalność nie jest walutą. Mimo że czasami trzeba sobie na nią zapracować. Nie powinno być czymś jak jakiś handel wymienny, że ty i mi, a ona jemu, a ktoś i jeszcze komuś. Nie handlujcie w żaden sposób zazdrością. A drogie kobiety, jeżeli chcecie uzdrowić tą część siebie, która być może w tych trzech temperaturach w jakiś sposób reaguje, nie jak zdrowa kobieta, tylko właśnie jako taka kobieta, która potrzebuje zasługiwać, mam dla Ciebie, kobieto, takie słowa, żeby być może uzdrowić albo być może przepracować, jeżeli jesteś w którymś z tych trzech temperatur. Widzę Twoją niepewność i potrzebę potwierdzenia. Moja lojalność to nie przedmiot negocjacji. To nie jest jakiś wynik testu. To mój świadomy wybór każdego dnia, kiedy każdego dnia budzę się rano i decyduję się na Ciebie. Jeśli szukasz potwierdzenia poprzez rywalizację, prowokację lub zdradę, sam tak naprawdę niszczysz to, co chcesz chronić. Zaufanie buduje się obecnością, szczerością, a nie jakimiś testami lojalności.
I na sam koniec, w ramach obiecanego bonusu, chciałem powiedzieć kilka takich rzeczy, które być może pomogą w uzdrowieniu. Pamiętaj przede wszystkim, że nie jesteś terapeutą dla swojego partnera, dla swojej partnerki. Staraj się z jej bólu, z jej doświadczeń nie robić swojego projektu. Bo kiedy okaże się, że cały związek wasz jest oparty o ten projekt, o naprawienie tego elementu, to co się stanie, kiedy to naprawdę się uzdrowi? Wasza relacja stanie się relacją pustą prawdopodobnie. Więc po prostu nie bądź terapeutką, bądź miłością. Paradoks zdrowienia jest taki, że jeżeli zdrowiejesz, to też przyciągasz partnera, partnerkę zdrowszą. I wtedy dzieje się właśnie ten paradoks, bo my oczekujemy czegoś niedobrego. Oczekujemy, że coś się wydarzy. Jest taki cytat. Gdy znika dramat, często mylimy spokój z brakiem uczuć. I to jest niesamowita prawda, bo kiedy zdrowiejemy i nie ma tej dramy, nie ma tych emocji ciężkich, nie ma tych testów, nie ma tych weryfikacji, to nagle się okazuje, że jest spokój i cisza. A my przyzwyczajeni do tego hałasu szukamy tego, co się zaraz stanie niedobrego. Więc pamiętaj, jeżeli już masz ten spokój i ciszę w jakimś związku, ciesz się z tego wszystkiego. Bądź ostrożna, bądź uważna, bądź ostrożny, bądź uważny, ale ciesz się z tego, że jest spokój. Mężczyźni, gdy się zakochujecie, to pamiętajcie o tym, że nie szukajcie tylko jej łagodności. Szukasz kobiecej siły, która nie zawali się przy byle podmuchu wiatru. Szukasz kobiety, która też jest silna sama w sobie. Bo kobieta nie jest słaba. Kobieta to też fundament związku, tak samo jak ty jesteś fundamentem związku. Jej kruchość nie oznacza słabości. Jej kruchość oznacza emocje, które ma w sobie i które prawdopodobnie ty w sobie również masz, mimo że czasami nie chcesz pokazać. Pamiętaj, że jej miłość może uzdrawiać, ale nigdy nie powinieneś wymagać, żeby cię leczyła. Jeżeli chcesz więcej materiałów takich jak ten, daj łapkę w górę i suba i widzimy się już niedługo.